Kochani, chciałbym wrócić do tego słowa, od którego zaczęliśmy dzisiaj w takim krótkim rozważaniu Słowa Bożego, gdzie czytaliśmy, że wszystko, co się narodziło z Boga, zwycięża świat, a zwycięstwo, które zwyciężyło świat, to wiara nasza. A któż może zwyciężyć świat, jeżeli nie ten, który wierzy, że Jezus jest Synem Bożym? I to, co chciałbym tak troszkę rozwinąć jeszcze teraz, to to, że oczywiście chrześcijanin jest człowiekiem, który żyje aktywnie. Chrześcijanin nie jest człowiekiem, który się wycofuje. Dziecko Boże nie jest tym, który chowa głowę w piasek. Ale też to nie jest ktoś, kto wybiega przed szereg, kto próbuje wszystkich ludzi nagle do Chrystusa pociągnąć, jeśli nie jest posłany tak wyraźnie przez Boga, jeśli nie ma tego wyraźnego prowadzenia Bożego. Więc wierzę, że przede wszystkim Boże dziecko to jest ten, który przede wszystkim ma uszy do słuchania. Który przede wszystkim w którego życiu jest świadectwo posłuszeństwa Bogu i Jego Słowu. To nie jest to, że my coś jakby Bogu proponujemy, my oddajemy Bogu siebie do dyspozycji, ale to On mówi nam, On wskazuje nam, co mamy czynić, On nas prowadzi. Także to, co tak jak rozumiemy Boże Słowo, tak jak widzimy choćby służba apostoła Pawła, on powiedział, że więcej niż oni wszyscy, mówiąc tam o innych sługach Ewangelii, dokonaliśmy, ale mówi nie my, nie ja, lecz łaska, która jest ze mną. On wiedział, że on jest tylko jak rękawiczka na ręce chirurga. To jest tylko narzędzie, to jest tylko ktoś, kogo Bóg używa, ale tak naprawdę tym, który działa, który sprawia tę zmianę w ludzkim życiu, jest sam Bóg. Tego żaden człowiek uczynić nie może. I bądźmy, ale wiecie, rękawiczka też musi być posłuszna, prawda? <laughs> Nie może mówić chirurgowi, nie tak, nie tak, to trzeba inaczej zrobić, to tutaj tak zróbmy już. Każdy przypadek jest inny, to chirurg wie, on ma to doświadczenie, wiedzę i wszystko. I tak samo nasz Ojciec w niebie wie i jeśli jesteśmy Mu poddani, uniżeni, to rzeczywiście nas użyje. I Biblia mówi, że to poddanie czy uniżenie nie jest skutkiem ludzkiego wysiłku, nie jest skutkiem jakichś ludzkich studiów. Wiecie, wiele religii mówi, że trzeba tam coś robić, tak, różne rzeczy praktykować, ćwiczyć. Wiecie, dla nas czytanie Słowa Bożego i modlitwa to nie są czynności religijne. To jest po prostu nasz sposób trwania w Chrystusie. Jeśli to się sprowadzi tylko do czynności religijnych, jeśli my będziemy mówić, o, dzisiaj nie czytałem, a to taki obowiązek, no to muszę poczytać, nic z tego nie będzie. Nie będzie z tego prawdziwego przeżywania. Ale jeśli mówimy, o, ja chcę, żeby mój ojciec dzisiaj do mnie przemówił, chcę dzisiaj umocnić się w słowie mojego Pana, to wtedy jest inaczej. To nie jest uczynek, to jest tak jak jemy, prawda? To jest normalne, to jest, żeby żyć. To jest po to, żeby żyć. I kochani, właśnie apostoł Paweł tłumaczy tą sprawę w liście do Rzymian w rozdziale 6.
I to jest bardzo wyraźne nawiązanie do chrztu, dlatego chcę ten fragment przeczytać. Fragment, który zresztą znamy, rozważany był <clears throat> niejednokrotnie na grupach, ale ja wiem, jak to jest, że czasami <laughs> musimy wracać do pewnych rzeczy, bo one są też skutkiem objawienia. I musi przyjść taki moment, kiedy Bóg nam po prostu objawi to w naszym sercu i wtedy ta prawda ma nasze życie. I w liście do Rzymian w rozdziale 6 przeczytajmy pierwsze 4 wersety. Apostoł Paweł mówi: cóż więc powiemy? Czy mamy pozostać w grzechu, aby łaska obfitsza była? Wcześniej zostało powiedziane, że tam, gdzie grzech się rozmnożył, tam i łaska obfituje. To jest taka nadzieja dla naszego narodu. Tam, gdzie jest grzech, Bóg jakby mógłby zostawić grzeszników samym sobie, ale przecież posłał swojego Syna i jednak chce tej łaski, tego zmiłowania. A więc czy mamy pozostać w grzechu, aby łaska obfitsza była? Przenigdy. Nigdy w życiu. Jakże my, którzy grzechowi umarliśmy, jeszcze w nim żyć mamy? Apostoł Paweł nie mówi tu o czynieniu, nieczynieniu, co wypada, co nie wypada. On mówi tu o życiu i śmierci. Chrześcijaństwo, nasze chodzenie z Bogiem, z Chrystusem, to jest sprawa życia i śmierci. Tego nie da się inaczej wytłumaczyć. Jeśli ktoś próbuje to inaczej tłumaczyć, to po prostu robi tylko zakon Nowego Testamentu. Jeśli mówi o uczynkowości człowieka. Biblia mówi wyraźnie, żeby człowiek był nowym stworzeniem w Chrystusie, po prostu musi umrzeć i koniec. I to właśnie jest tutaj wyjaśnione. I dalej powiedziane jest, czyż nie wiecie, że my wszyscy ochrzczeni w Chrystusa Jezusa, w śmierci Jego zostaliśmy ochrzczeni, w śmierci Jego zostaliśmy zanurzeni. Dokładnie, bo chrzest jest zanurzenie. I tu jest ten werset, z którym ja się każdego dnia modlę, dziękując Bogu, że to się dokonało w moim życiu. Pogrzebani tedy jesteśmy wraz z Nim, wraz z Chrystusem, przez chrzest w co? W śmierć. W śmierć. Nie w korektę ludzkiego zachowania. Bóg nie klepie starych braków. Bóg czyni wszystko nowym. Amen? Nie bawi się w klepanie starych rzeczy. <clears throat> Przez chrzest w śmierć, abyśmy, i tu się zaczyna ta myśl o nowym życiu, jak Chrystus wskrzeszony został z martwych przez chwałę Ojca. Zobaczcie, jak został wskrzeszony Chrystus z martwych. Biblia mówi przez chwałę Ojca, w innym miejscu mówi przez moc Ducha Świętego. Ale to była moc Boża, prawda? Wskrzeszenie było dziełem mocy Bożej. Tak samo jest z nowym życiem chrześcijanina. Ono jest owocem zmartwychwstałego Chrystusa żyjącego w nas, chwały Bożej, Ducha Świętego. I to jest ta Boża odpowiedź. W liście do Efezjan apostoł Paweł to też wyjaśnia. Nie chcemy tu jakby bardzo szczegółowo o tym mówić. Czyli musi nastąpić to utożsamienie, upodobnienie się. Tak jak Chrystus upodobnił się do nas, przez to, że wziął cały twój i mój grzech na siebie i przybił go do krzyża, ale nie przybił go, wiecie, wziął grzech i go przybił. On pozwolił, żeby on został przybity. W jego ciele ten grzech był jakby na niego złożony. I I kiedy my wiarą przyjmujemy Chrystusa i mówimy: Panie, ja nie polegam na sobie w kwestii mojego zbawienia. Ja nie polegam na sobie w kwestii mojego życia. Nie polegam na sobie w żadnej kwestii. Wtedy Chrystus staje się naszym życiem. Wtedy Bóg dokładnie patrzy na ciebie i właściwie to się dokonuje, ta rzecz się dokonuje w nas, <clears throat> że jesteśmy utożsamieni z Chrystusem. Tak Jego śmierć liczy się, jakbyśmy to my umarli dla grzechu. I Jego zmartwychwstanie jest naszym udziałem przez łaskę Bożą. To jest dar. To nie jest coś, na co można zasłużyć, zapracować. Nie można z Bogiem zahandlować, potargować się, a może ja ci to, a ty mi tamto. Tak jak ludzie próbują, to ja pójdę na pielgrzymkę gdzieś tam, tak, a ty mi tam uzdrów moją babcię, czy jakieś inne rzeczy. No tak, ludzie, handel z Bogiem, to tak nie działa. Po prostu wszystko jest dziełem łaski Bożej, ale ja ci oddaję moje życie, a ty w nim panuj, bo ja nie dam rady, ja nie jestem w stanie inaczej żyć. Dlatego apostoł Piotr mówi, że chrzest jest tą prośbą do Boga skierowaną o dobre sumienie przez zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. A więc musi być to utożsamienie, tak, że Chrystus staje się już naszym życiem. Że ja nie tylko teraz się będę bardzo pilnował, teraz będę bardzo się starał, oj, żeby nie zgrzeszyć, oj, żeby coś tam. Słuchajcie, nie zwyciężamy grzechu, że się skupiamy na grzechu. My zwyciężamy grzech, że się skupiamy na Chrystusie. Przez to, że skupiamy się na Chrystusie. Na tym, który grzech zwyciężył. Nie ma innego zwycięstwa nad grzechem. Jak tylko to, które odniósł Pan Jezus Chrystus. Więc tylko przez wiarę, utożsamienie się, uchwycenie się Jego, w nas jest też zwycięstwo nad grzechem. Ja nie mogłem w to kiedyś uwierzyć jako chrześcijanin. Ja myślałem, że ja się muszę bardzo starać. Że nowe narodzenie fajnie, ale ja to tak rozumiałem, ale ty się chłopie teraz staraj, tak? Tak mi Bóg teraz mówi. <laughs> Co ja się mogę postarać? Jeśli będę się starał, to jakby powiem przez to, że Chrystus już mi nie jest potrzebny, bo ja sobie radzę. Nie, nie radzę sobie. On mi będzie zawsze niezbędnie, niezbędnie potrzebny. I dalej jest powiedziane, bo jeśli wrośliśmy w podobieństwo Jego śmierci, wrośniemy również w podobieństwo Jego zmartwychwstania. Jeśli stoję wobec sytuacji grzechu czy pokusy i czuję tą presję, i czuję ten atak i ten nacisk, kochani, to oczywiście decyzja należy do mnie, ale siła pochodzi z wysokości. Moja decyzja to jest jakby moja wiara, co przyjmę, czy Boże posilenie, żeby nie ulec grzechowi, czy jednak ulegnę, podejmę decyzję, że okej, w takim razie grzeszę. I jeszcze popatrzmy na dwa kolejne wersety w tym szóstym rozdziale. Werset 8. Powiedziane jest, jeśli tedy umarliśmy z Chrystusem, wierzymy, że też z Nim żyć będziemy. To są rzeczy nierozerwalnie związane. Kiedy apostoł Paweł mówi, z Chrystusem jestem ukrzyżowany, w liście do Galacjan, żyję już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus, to to nie jest jakieś wyższe chrześcijańskie życie. To jest jedyne chrześcijańskie życie. Nie ma innego chrześcijaństwa. Jak tylko umrzeć wraz z Chrystusem i wraz z Chrystusem powstać do nowego życia. Dzieciaki tam zamiatają. Chyba rodziców musimy wychować.
Więc jeśli umarliśmy, z Nim też żyć będziemy. I werset 11 później, ogromna nadzieja, ogromna zachęta. Podobnie i wy, tak jak Jezus umarłszy umarł dla grzechu, a żyjąc żyje dla Boga, podobnie i wy uważajcie siebie za umarłych dla grzechu, a za żyjących dla Boga w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Uważajcie siebie. Tam jest słowo rachunkowe. Zaliczajcie się, zaksięgujcie się po stronie martwych dla grzechu. Dosłownie. Tak jest tam słowo w języku greckim. I to jest, pamiętam rozmowę, zresztą o tym też już kiedyś mówiłem z pewnym człowiekiem, który mówi, no po prostu upadam, jest grzech, dopada mnie, ja niestety ulegam gdzieś w myślach, złe rzeczy się dzieją, nie jestem w stanie. Mówi, jak ja mogę się od tego uwolnić? Ja mówię, słuchaj, przecież ty już jesteś od tego uwolniony. Tylko ty źle wierzysz po prostu, jakby, bo ty jakby myślisz, że to ty musisz swoją siłą oprzeć się grzechowi, a nie jesteś w stanie. Nie ma takiej opcji, żebyś ty pokonał jakikolwiek grzech własną mocą. I czytaliśmy ten fragment Bożego Słowa, gdzie jest napisane, uważaj siebie za martwego grzechu. Czy wierzysz, że Jezus umarł za twój grzech? Tak, umarł. No to razem z Nim i ty umarłeś dla grzechu. Biblia mówi, uważajcie się, to znaczy, że muszę się tego uchwycić i tyle. I trzymać się tego, że moje zwycięstwo nad grzechem to nie ja, ale to Chrystus. To mój Pan Jezus Chrystus. I wiecie co, on takie uwolnienie przeżył? Że to takie proste. <laughs> No bo Bóg to zrobił takim prostym. Natomiast człowiek zawsze musi pokombinować i zawsze coś musi, żeby od człowieka było dodane. Ale wtedy to, co ludzkie, jest zgorszeniem dla Boga. Tak powiedział sam Pan Jezus Chrystus. Dlatego, kochani, kiedy mówimy o tym, że to, co narodziło się z Boga, zwycięża świat, to właśnie dlatego, że Chrystus jest ich życiem, naszym życiem. Dlatego możemy zwyciężać. Dlatego nie musimy bać się grzechu, dlatego nie musimy obawiać się pokus. One przychodzą, one były, są i będą, kochani. I my zawsze będziemy mieli prawo decyzji, czy pójść za głosem ciała, cielesności, grzechu, czy jednak powiedzieć nie, ja należę do Chrystusa. Wraz z Nim umarłem, zaliczam się do tych martwych dla grzechu. I w ten sposób zwyciężamy świat, a świat będzie się próbował wciskać wszelkimi sposobami. Dlatego, kochani, odcinajmy te kanały, przez które świat się do nas wciska. Nie wchodźmy w te rzeczy. Tak jak wiecie, Bóg mnie przekonał kiedyś, żeby po prostu kompletnie zrezygnować z telewizji, bo widziałem, ile głupoty się przez to sączy. Ja nie mówię, że tak wszyscy mamy zrobić. Każdy z nas musi sam podjąć decyzję, bo być może ty masz jakiś inny problem, innym kanałem świat próbuje sączyć się w twoje myślenie, w twoje życie. Ale umarliśmy dla Boga, dlatego nie próbujmy wskrzeszać tego, co cielesne, nie? Raczej niech to będzie zagłodzone, a karmmy naszego ducha, budujmy naszego ducha. Trwajmy w Panu, chodźmy z Panem, budujmy nasze życie, bądźmy w społeczności ludu Bożego, gdzie Słowo Boże nas buduje. Amen.
I no właśnie, mucha lata, nie? I też rozprasza i tak zawsze. To jest tu na ziemi, słuchajcie, niebo będzie w niebie. Tu jeszcze ciągle nas będzie coś atakować, rozpraszać, odciągać. Ciągle coś. I tak będzie. I my mamy w tym wszystkim zwyciężać. Amen. I my w tym wszystkim, powiem więcej, zwyciężamy, bo tak mówi Biblia. Tu nie jest powiedziane, że wszystko, co się narodziło z Boga, no ma szansę zwyciężyć świat. Jak się postara, to zwycięży świat. Nie! To jest napisane, wszystko, co się narodziło z Boga, zwycięża świat. Wiecie, język jest bardzo ważny. Ja jestem lingwistą, więc tak pracuję z językiem, więc dlatego zwracam uwagę na takie rzeczy. Ale jeśli Biblia mówi, że coś się dokonało, to się dokonało, to się stało i koniec. Jeśli Biblia mówi, że zwycięża, to zwycięża. To jest czas teraźniejszy, to jest stan, to jest sytuacja, nie? To nie jest coś, co się kiedyś wydarzy albo co jest warunkowe. Po prostu, jeśli jestem narodzony z Boga, oczywiście żyję na miarę tego narodzenia, to jest ten warunek jedyny, to będziemy oglądać to zwycięstwo. I wracam do pierwszego listu Jana, do rozdziału 5, jeśli chcecie to miejsce otworzyć, wersety od 10 do 12. Najpiękniejsze, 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 bo pokazujące nam, kim jest nasz Pan Jezus Chrystus. I tu jest napisane, kto wierzy w Syna Bożego, czyli jeszcze raz pierwszy list Jana, 5 rozdział, 10 werset. I dalej, kto wierzy w Syna Bożego, ma świadectwo w sobie. Powiedzcie, czy tak jest. Jeśli wierzę w Pana Jezusa Chrystusa, czy mam świadectwo w sobie?
Amen.
Amen. Wiem, kim jest dla mnie Jezus i wiem, czego dokonał. Amen. Mam świadectwo w sobie. To nie jest to, że ktoś mi głowę nabił. Nie. To jest w moim sercu, w moim życiu. Kto nie wierzy w Boga, uczynił go kłamcą, gdyż nie uwierzył świadectwu, które Bóg złożył o Synu swoim. A Bóg powiedział, ten jest mój Syn umiłowany, którym mam upodobanie. W czasie chrztu Jezusa to było, prawda? Więc jeśli ktoś odrzuca Jezusa, czyni Boga kłamcą, mówi to, że to jest niepotrzebne, czy cokolwiek. Ale dalej czytamy, a takie jest to świadectwo, że życie wieczne dał nam Bóg, a życie to jest w Synu Jego. Szukasz życia? Chcesz żyć pełnią życia? Po prostu potrzebujesz Chrystusa. Nie, świat mówi, żyj pełnią życia i pcha cię do śmierci, nie? <laughs> Ale życie pełnią życia to jest życie pełnią Chrystusa. Panie, jeszcze więcej Ciebie. Ty musisz wzrastać, ja muszę stawać się mniejszym. Ciebie musi być coraz więcej, mnie coraz mniej. Jeśli to jest nasza codzienna modlitwa, kochani, to się nie zawiedziemy. Ale cały problem w naszym życiu jest wtedy, kiedy dajemy cielesnemu, staremu człowiekowi władzę, nie? I wtedy kończy się zwycięstwo. A jemu wystarczy troszeczkę władzy dać i już się skończy zwycięstwo. Już życie jest w rozbiciu, w rozdarciu. Ale kiedy jesteśmy w Chrystusie, jest i pokój, i Boże odpocznienie. Nawet kiedy okoliczności są trudne, nie? Nasze serce czasami drży. Widzimy Dawida, Bożego męża, polegał na Panu, ale czasami mówi, Boże, co się dzieje? Nie wiem, co się dzieje, ginę. <laughs> Pośpiesz się, pośpiesz mi z pomocą. Ale mimo wszystko ufał Panu.
I życie jest w Synu Jego i ten 12 werset, który to jakby pięknie spina. Kto ma Syna, ma życie. Kto nie ma Syna Bożego, nie ma życia. To jest tak proste. A człowiek to tak komplikuje. Więc to nie jest tak, bo czasami ludzie mówią, no dobrze, bracie, nawróciłeś się, no tak, to teraz tak, musisz czytać Biblię, musisz się modlić, musisz chodzić do kościoła, musisz składać świadectwo i tak dalej. No, my wiemy, że Jezus tylko raz powiedział, musicie, nie? Musicie się na nowo narodzić. A później mówi, pójdź za mną. Nie ma. Jeśli jest ta społeczność serca, jeśli jest trwanie w Chrystusie, to nie może to być musisz, nie? Ty po prostu będziesz to robić. Ty będziesz karmić Boże życie w sobie. Ty będziesz utwierdzać i umacniać się w Chrystusie. Po prostu będziesz to robić, bo to jest twoje być albo nie być. Każdy z nas się przekonał, co to znaczy, jak się zaniedba Słowo Boże, jak się zaniedba modlitwę, nie? Bida się dzieje. Także, kochani, z tą piękną myślą, że wszystko, co się narodziło z Boga, zwycięża świat, przejdziemy teraz do Wieczerzy Pańskiej.